Dzień dobry, gastronomiczne świry. Zgłodnieliście? Bo my bardzo. Zobaczcie, gdzie jesteśmy. Muzeum Regionalne w Dębicy. Jesteśmy w krainie pana Pendereckiego, pana Borka, pana Jędrzejczyka. Moi drodzy, dwie knajpy, które polecaliście. Z jednej strony Czarny Sezam, który specjalizuje się w kuchni orientalnej, a z drugiej strony kebab Golden. Zobaczymy, czy tak naprawdę jest on złoty. Upał niesamowity w Dębicy, a w naszych żołądkach pustka, więc zaczynamy, zajadamy.
To twoje śniadanko w ogóle.
Śniadanie, obiad i kolacja w jednym. Będzie to kebab box z mieszanym mięsem, z mieszanym sosem. Okazało się, że są trzy sosy, bo widzę po kolorze. Co mi się podoba na pierwszy rzut, że nie ma warzyw, czyli są frytki, mięso i sosy. Ostry, ostry ten czerwony sos.
Tagida
Jest tego dużo.
ustiga bosish kerak, pul ketkazish kerak.
Na razie sprawdziłem ten kawałek, który jest wołowy. Niedziela, godzina 12. I takie coś wjeżdża. Myślę, że to by pomogło niejednemu harcerzowi, który w sobotę został dłużej na zbiórce. Ci, którzy tutaj przyszli o godzinie 12 w niedzielę, wiedzą, po co przyszli. To jest sowita porcja za 18 zł. Zapełnić żołądek i spowodować, żeby zaczął pracować. Dobra, wydaje mi się, że ten jeden to jest czosnkowy, ale ten drugi to jest jakiś taki łagodny.
Tutaj masz biały taki, wiesz?
Trzeba to podsumować. Jesteśmy na rynku w Dębicy. Golden Kebab jest zlokalizowany dosłownie 20-30 metrów od samego rynku. Można zamówić 50-centymetrowego wielkiego kebaba. Oczywiście kebab w bułce, kebab na talerzu, box kebab, który my akurat wzięliśmy. Do tego cały zestaw różnego typu kurczaków, stripsów, skrzydełek. Dwa komentarze, które wybrałem spośród wszystkich. Kebab średni za 18, płaski jak deska do prasowania. No deski są płaskie. Ilość mięsa w kebabie to śmiech na sali, co widać na zdjęciu. Jeszcze jak się robi kebaba, to można ubrać rękawiczki, a nie wycierać blat szmatą, a później bez umycia rąk dotykać tortilli, stąd też jedna gwiazdka. Z całym sercem nie polecam. I pytanie do Was. Czy pan dzisiaj miał rękawiczki? Nie miał. <laughs> Michał Pryga napisał tak. Kebab dosłownie ten, który możecie dostać w Żabce. Jakaś marchewka i kapusta. To koniec, jeśli chodzi o surówkę. Ponadto w swojej baraninie znalazłem chrząstki, a to wszystko za 25 zł. Ja u siebie żadnych chrząstek nie znalazłem, ale pan zapytał nas, czy do boksa chcemy samo mięso, Mięso z frytkami czy z warzywami? Ja wybrałem wersję frytki i mięso, no bo nie przyszliśmy do kebabu, żeby jeść warzywa, wiadomo. Jeśli chodzi o całe danie, duże, w opakowaniu takim termicznym, to na co zwróciliśmy uwagę, że na opakowaniu było logo tego lokalu, to jest na pewno na plus. Dużo sosów, być może ciut za dużo, bo były trzy, poprosiłem o zestaw mieszany, był ostry czerwony sos, do tego sos czosnkowy i taki delikatnie zielony sos, którego nie rozkminiłem dokładnie jaki był, ale wydawało mi się, że w smaku był on dosyć łagodny, bardziej taki jogurtowy. Czosnkowo-koperkowy, tak, był taki łagodny. Jeśli chodzi o samo mięso, wzięliśmy mieszane, ale była zdecydowana przewaga tej wołowiny, która ma imitować baraninę. Dopiero co otworzył, bo byliśmy pierwszymi klientami, ale jeżeli jest napisane na drzwiach, że zaczynamy od 11, to jeżeli ja jestem tam o 11, 2, 3, 4, to już powinienem coś dostać i coś zamówić i coś zjeść. A my byliśmy o godzinie 11 chyba 38 i pan dopiero razem z nami otwierał ten lokal, więc troszkę nie na czas. A punktualność w dzisiejszym świecie, pamiętajmy, jest dobrą cechą. Smak 3,5. Frytki też były ok, ale nie oczekujmy, że to będzie coś niesamowitego. Dlatego tutaj, jeśli chodzi o smak, 3,5, zastanawialiśmy się, czy 3,5, czy może 4, ale myślę, że 3,5 to jest jak najbardziej ok. Cała masa mięsa udekorowana w takich okręgach sosem w trzech kolorach i do tego frytki pod spodem. Wyglądało to zachęcająco, dlatego za wygląd czwóreczka. Obsługa. Tutaj na kwestię obsługi na pewno miało wpływ to, co mówiłem wcześniej, że pan nie był punktualny i otworzył lokal po czasie. Trójeczka, brak tych rękawiczek, to też są detale, ale ważne detale, na które my zwracamy uwagę. Jest możliwość płatności kartą, duże, czytelne menu, to na pewno na plus. Pan nie był też za bardzo komunikatywny. Ja wiem, że jest obcokrajowcem, nie wszyscy muszą biegle mówić po polsku, ale te podstawowe zwroty powinien znać. Lokal dobrze zlokalizowany, czytelnie oznaczony, z daleka na czarnym tle widać żółty napis Golden Kebab, do tego wystawiony tak zwany potykacz, a w środku czytelne duże menu z cenami na samej górze, do tego przestronna lodówka, gdzie można nabyć zimne napoje. Wystrój jak najbardziej na plus, kilka stolików, czysto, schludnie, to na pewno dobry punkt tego lokalu, czwóreczka za wystrój. Słowo podsumowania. 19 punktów, jeśli chodzi o grupę spadkową. Ani nie najniższy wynik, ani nie najwyższy. Jednym słowem, lokal, który możecie odwiedzić w niedzielny poranek, kiedy jesteście mocno zmęczeni, kiedy będziecie w Dębicy, ale tak, żeby iść całą rodziną, zasiąść przy tym stoliku w wiele osób i delektować się tym jedzeniem, no to nie. To jest zupełnie inny lokal, to jest lokal w takim, który przychodzimy, jemy i możemy kontynuować dzień z pełniejszym żołądkiem.
Jest gorące? Jest. Widać dym? Widać. Czy mogę powiedzieć coś z poezji? Mogę, bo mam to tutaj na stoliku. Uwaga. Jedną z tajemnic szczęśliwego życia są nieustanne, maleńkie uczty. Powiedział to Iris Murdoch. Dzisiaj tą ucztę zaczynamy w restauracji Czarny Sezam w Dębicy. Są to kawałki fileta z kurczaka podane na gorącym półmisku z warzywami. I to trzeba powiedzieć, że w tym lokalu możecie sobie zjeść taką orientalne danie, troszkę w stylu azjatyckim, ale w takim już naprawdę wytwornym wymiarze. A do tego w menu cała masa różnych przysmaków, między innymi sushi, są też zupy. Pani mówiła, żeby uważać, bo jest bardzo gorące. Nie myliła się. Kurczak dodam w trawie cytrynowej i ma on dwie papryczki w skali pikantności, czyli ma być pikantny. Jest papryka, jest świeży szczypiorek, są pieczarki, cukinia. Delikatnie zmniejszyło temperaturę, więc możemy spróbować. Do tego klasyczna surówka na słodko, no i ryż, oczywiście z czarnym sezamem, jak nazwa lokalu wskazuje. Powiem Wam tak, dawno nie jadłem chinola, a ten nie dość, że jest smaczny, to jest dopracowany w każdej, można powiedzieć, pierwiastku. Bardzo dobry. Jest idealnie, jest na tyle pikantne, że jesteśmy w stanie poczuć smak zarówno warzyw, jak i samego mięsa. I dość mocno jest wyczuwalna trawa cytrynowa i od razu czuć, że to jest taka prawdziwa trawa cytrynowa, a nie często jak jest w takich barach, gdzie wiadomo, że jest szybko i tanio, często dają krążek po prostu cytryny zamiast trawy cytrynowej, no bo wiadomo, że cytryna jest tańsza. A tutaj wszystko się zgadza. Zadowolony, najedzony, znalazłem cień. Dawno nie jadłem azjatyckiej, orientalnej kuchni i fajnie, że udało nam się to zrobić w Dębicy w restauracji Czarny Sezam, gdyż poziom jest tutaj absolutnie topowy. Sporo miejsca, bo jest restauracja, jest też ogródek, gdzie można zjeść na zewnątrz. Jak najlepiej możliwie przygotowane i jak najlepiej podane do tego bardzo fajnym, wystrojonym, wytwornym, można powiedzieć, miejscu, uchodzącym za kultowe w Dębicy i w okolicach. Myślę, że dzisiaj byliśmy świadkami tego naocznie, bo bardzo ciężko było dostać stolik. Cała masa ludzi co chwilę przychodziła. Jedni mieli rezerwację, jedni musieli chwilę poczekać. Tłumy, absolutne tłumy. Przejdźmy do ocen. Będą one wysokie, jedne z najwyższych, myślę, w historii naszych wszystkich kulinarnych wojaży. Smak. Niczego mi tutaj nie zabrakło. Była odpowiednia nutka pikanterii, ale nie przesadnie duża. Idealna dla mnie azjatycka surówka robiona w stylu na słodko. Ryż posypany czarnym sezamem. Piątka za smak. Nic dodać, nic ująć. Wygląd.
Piąteczka, tutaj nie mamy się nad czym rozwodzić. Kiedy pani położyła to na stole i zaczął ukazywać się naszym oczom ten dym, widać było jedno. To danie będzie robiło robotę, że do ostatniej cząstki wszystko z talerza, z tego gorącego półmiska zostało zjedzone. Piąteczka. W skład tego dania wchodziły trzy elementy. Surówka, ryż i główne danie z mięsem. I wszystko to było oddzielnie podane. Gorący półmisek danie, ryż w specjalnej miseczce, ryż posypany czarnym sezamem i oddzielnie w kolejnej miseczce surówka. Od razu wchodząc do tego lokalu, mieliśmy świadomość tego, że to nie będzie kuchnia azjatycka, gdzie cena odgrywa najwyższą rolę i jest po prostu tanio i szybko. Tanio i azjatycko. Tutaj ta cena jest adekwatna do jakości tych produktów i do tych dań, które zostały nam podane. Danie plus napój, a wybraliśmy wodę, kosztowało około 40 zł. Za takie danie przygotowane w taki sposób to jest absolutnie adekwatna cena. Do tego oczywiście znajdą się również ci, którzy powiedzą, że to jest za drogie. Nie. Płacimy za lokal, płacimy za dużą liczbę usług, za dużą liczbę osób, które w tym lokalu podają nam dania. Tutaj było bardzo dużo kelnerów i kelnerek. No i umówmy się, skoro dostaliśmy w 3-4 minuty, przypuszczam, że również na kuchni nie pracuje jedna osoba, a także tylko cały zespół, dlatego te danie dostaliśmy tak szybko. Jeśli chodzi o cenę, 4,5, myślę, że to jest bardzo wysoka ocena. Obsługa absolutnie topowa. Wzór, który możemy pokazywać innym. Szybko zostaliśmy zaproszeni, wskazane nam zostało miejsce, które jest wolne. Dowiedzieliśmy się, do której godziny możemy siedzieć, bo wiadomo, że później są już rezerwacje. Pani szybko nas obsłużyła, szybko przyniosła jedzenie. Kiedy poprosiliśmy o fakturę, też błyskawicznie ją otrzymaliśmy. Piątka za obsługę, oby więcej takich lokali. Myślę, że czarny sezam w Dębicy może służyć jako wzór do naśladowania, jeśli chodzi o wystrój. 5,5. Absolutnie topowa ocena od nas. Od samego wejścia bije, tak jak dziś w upalny dzień. Klimatyzacja, te stoły, wszystko tam się zgadza i zwróćmy uwagę, że było tam całkiem sporo stolików dla większych rodzin. Do tego wszystko utrzymane w takim orientalnym, azjatyckim stylu. Jeśli chodzi o kolorystykę, bardziej ciemne barwy niż jasne, ale wszystko to było spójne i powodowało, że było to miejsce, gdzie można w spokoju zjeść i spędzić miło czas, tak jak my przy niedzieli. 5,5 za wystrój. Razem daje to, moi drodzy, 25 punktów dla Czarnego Sezamu w Dębicy i uważam, że będzie to jedna z najwyższych not ze wszystkich lokali z grupy mistrzowskiej, które odwiedziliśmy i być może które odwiedzimy w przyszłości. Absolutnie topowa okejka od Wąsa i możecie śmiało przyjeżdżać, jeżeli będziecie przejazdem, czy też służbowo w Dębicy, wpadnijcie do Czarnego Sezamu, nie zawiedziecie się.
Kończy się nasza gastronomiczna przygoda i kończymy ją w miejscu wyjątkowym, bo pod hotelem Camelot. Z czym Wam się kojarzy z Dębica? No oczywiście z zamkiem Camelot, bo to właśnie w tym hotelu mieszkaliśmy. Bardzo przyjemne miejsce i mimo że było wesele, bardzo dobrze nam się tutaj spało. Jak będziecie w Dębicy, możecie śmiało do tego hotelu zawitać. Kolejne doświadczenie gastronomiczne za nami. Znowu plusy, znowu minusy, ale jesteśmy zadowoleni. Zobaczymy, jak będzie jutro, ale wydaje mi się, że nie będzie najgorzej, jeśli chodzi o nasze żołądki. Także pozdrawiamy Was z upalnej Dębicy. Do następnego razu i ruszamy. A ruszamy oczywiście w drogę w komfortowych warunkach, bo jest z nami znowu Toyota Professional Wesoła. Szerokości, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Cześć.